To jest dwunasta edycja rajdu w poszukiwaniu świętokrzyskich czarownic i nasz rajd zakończyliśmy w najnowszej atrakcji turystycznej regionu świętokrzyskiego w Parku Legend. Dzisiaj na nasz rajd przybyło dokładnie sześćset sześćdziesiąt pięć osób, w tym sześćdziesiąt procent osób, która przybyła z Polski, zaś czterdzieści procent są to osoby z naszego regionu świętokrzyskiego. A naszymi animatorami są to postacie z legend świętokrzyskich. Są to czarownice, są to guślarki, jak i też zbój Madej, który przyjechał specjalnie do Łagowa, żeby tutaj też animować naszych uczestników.
Szanowni Państwo, jesteśmy w Parku Legend. Dzisiaj finał najbardziej zaczarowanego rajdu na świecie. Rajdu w poszukiwaniu świętokrzyskich czarownic organizowanego przez Biuro Podróży Geo Travel z Końskich we współpracy oczywiście z Parkiem Legend, jak również we współpracy z Regionalną Organizacją Turystyczną. sześćset sześćdziesiąt pięć osób biorących udział w imprezie i czarownica party, która się w tej chwili dzieje, będzie się działo przez trzy godziny, ale to dopiero początek.
Pierwszy w tym roku zlot czarownic pod Łysą Górą, czyli już nie na Łysej Górze, ale przy Parku Legend się spotykamy. I szanowni Państwo, nie braknie w tym roku imprez. Zaczynamy zlotem czarownic pod Łysą Górą, następnie będzie majówka, na którą serdecznie Państwa zapraszamy. Przez kilka dni będzie się tutaj w Nowej Słupie działo. W połowie maja mamy promocję trylogii pani Aleksandry Seligi. Potem koncert Marka Piekarczyka na rozpoczęcie wakacji i stylowy zlot motocyklowy. Będzie ostro, będzie się działo. No i oczywiście Dymarki Świętokrzyskie w dniach dziewiątego jedenastego sierpnia. Już serdecznie zapraszamy.
Świętokrzyskie czaruje i warto tutaj przyjechać na każde wydarzenie.
I nie tylko na weekend.